Dzień dobry Państwu. Witam Państwa. Miło się znowu z Wami spotkać. Chyba się zgodzicie, proszę Państwa. Tak, zgadza się. Jest to live na żywo. To już się nagrywa. W zasadzie to już jest na żywo. Czekam na jakąś racjonalną liczbę tubylców mojego kanału. To są tutaj bardzo potrzebni. Bardzo, naprawdę. Witam Państwa. Ktoś tutaj wbija. A tutaj jeszcze muszę. Czy mnie słychać tam po drugiej stronie? Czy mnie słychać? Czy mnie słychać Państwo? Siema, panie Sparki, już mamy dwie osoby. Dobra, dwie osoby starczą. Już trzecia do nas wchodzi. To zaczynamy. Przepraszam Państwa jeszcze za jakość nagrania. Jednak wiecie, jednak do live używam kamerki wbudowanej do mojego laptopa, a te kamerki z laptopa nie cechują się jakąś dobrą jakością. Więc dlatego stosuję do, w filmach y, albo z telefonu, albo widzicie kamerkę Logitech.
Ale jeszcze na, na razie tak, zdaję sobie sprawę, że ta jakość jest dobra, ale mam nadzieję, że jest w miarę wystarczająca. Tak się składa, że dzisiaj, no dzisiaj, dokładnie się tego nie da określić, mija półrocze od założenia kanału YouTube. Ponieważ pierwszy film był z Euro Truck Simulator dwa, opublikowany siódmego czerwca tego roku. Więc mówicie, że to dopiero siódmego będzie e, półrocze. To był czerwiec. Jeszcze już jesteśmy, licząc pełne miesiące, to mamy lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. Ale jednak sama ta idea, nawet wiecie, ja liczę, że ten pierwszy film to też musiała być idea tego założenia, to można powiedzieć, że możemy już obchodzić półrocze. Ten pomysł się wtedy narodził, już film wtedy kręciłem, ale opublikowanie dopiero było siódmego. Też polecam ten film, na swój sposób ciekawy, aczkolwiek mnie jeszcze zagłusza tam troszkę, ale polecam sobie sprawdzić. Pół roku. W tym czasie opublikowałem dużo filmów, jest ich sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt, tak mi się wydaje. Głównie są to symulatory jazdy. No widzicie, nawet na biurku jest kierownica. Najwięcej odcinków wyszło z Euro Truck Simulator dwa. Wyszły również odcinki z y, A T S-a, z Bus Simulator osiemnaście ostatnio wyszły trzy, ponieważ to było, tak jak mówiłem, ostatnie w roku. Z Fernbusa jeszcze się widzieliśmy. No niestety, no niestety powiem to, to nie jest moja kategoria. Tego nie nagrywam, nie nagrywałem i nie zamierzam nagrywać. No tak po prostu, wiecie, żeby kanał był, miał jakiś sens, to musi mieć jakiś, no, jak to się mówi, jakiś zasięg, w co będzie celował. Mój zasięg celuje w symulatory jazdy najbardziej.
Że nie celuje, tylko idzie do celu. Już cztery osoby na live, rozkręcamy się. Aczkolwiek dlaczego to jest modelarstwo? Jak się live skończy, wrócę to do playlisty modelarstwo, ponieważ wam jest to wprowadzenie. Tak jak mówiłem, bo będą jednak takie live'y ze sklejania modelu. Na razie modelu jeszcze nawet nie mam przy sobie, ale zrobię wprowadzenie, jak ten model pomaluję, wiecie, jeszcze wam tutaj skali zaprezentuję, ale tak. Więc wam powiedziałem, że mamy półrocze. Co jeszcze? No na Scratchu wydaliśmy na, na, na pewno S-Game'a i Helltracka. Jeszcze trzeba wspomnieć o tym, co pan Sparky robi. Pan Sparky jest na czacie u nas. Też tam powydawaliśmy bardzo dużo rzeczy, pan Sparky powydawał, ale to już ja wam powiem, że był S-Game i Helltrack. Tam Unity, ale, ale nieważne, nieważne. E, I sobie pomyślałem, że z okazji półrocza możemy zrobić coś w rodzaju, czy wam to pasuje? Odpiszcie. To zaczynamy. Proszę, to wy zaczynacie. Ja się was nie pytam na razie, chociaż potem. E, e, no, wiecie, ciężko jest stwierdzić to, co tutaj można wywnioskować. Poproszę o kolejne. Chcecie coś jeszcze? O, kiedyś nagrasz strzelankę oprócz WOTA. Dobrze, że ten temat został poruszony. Po, no i Battlefronta. Rozumiem, o co chodziło, bo jest... Yy, powiem, nie powiem jednoznacznie tak, ale nie powiem i nie. Mam jedną grę, zaraz wam powiem.
E, bo w, w przyszłym roku, wiecie, no nie, że muszę, tylko no coś innego też będę nagrywać. Zawsze coś się doda, coś ujmie, a w tym przypadku nawet nie będę ujmować. Ale co planuję? Jest taka gra jak Verdun. Jest to gra osadzona w realiach pierwszej wojny światowej. Można ją zaliczyć jako strzelankę historyczną. Nie mówię, że będzie na kanale, ponieważ sam dużo nie mam godzin w tym, w tym tytule, więc nie mówię, ale mam tą grę na oku, nawet teraz z niej próbnie nagrywałem, ale uznam, że tego nie opublikuję. Nie, coś tam. Ale tak. No wiecie, no ani tak, <laughs> ani nie. Ale noszę się z takim zamiarem. E, jeszcze powiem wam teraz, że był ten Black Friday na Steamie, to sobie tam kilka rzeczy pokupowałem. No powiecie, taka promocja z nowych tytułów, jakie mam, to mam jeden, coś takiego jak Spintires MudRunner. To jest ta nowsza odsłona Spintires. Kosztuje tam dziewięćdziesiąt dziewięć normalnie, czy tam na, no sto powiedzmy. A ja ją kupiłem za trzydzieści trzy. Pro, promocja była e, minus sześćdziesiąt sześć procent. <laughs> Multikonto w głowie, prawda? Multikonto w głowie. Nie, powiem, powiem tak, ja się cieszę z ilości subskrybentów. Cieszę się, że jak mam live, oglądacie to, nie licząc pana Sparkiego, bo pana Sparkiego to ja tu ściągnąłem, że tak powiem. Poprosiłem, żeby, poprosiłem, żeby uczestniczył e, w odcinku, więc nie jestem zachłanny w suby, aczkolwiek widzę, że jest presja. E, New South Sparky S C P S C P to nie, to, to, to nie jest to. To nie jest to, ale tak. I dokończę Spintires. Jest to gra taka, że jesteście na Syberii według podstawki. Przykro. E, I jeździcie, grę, op, y, mm, język się plącze. E, jeździcie po Syberii, po Wielkim Błocku. Jest to gra trudna. Muszę w nią potrenować, zanim dla was nagram. Na pewno będzie to po nowym roku. W tym roku nie, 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 nie.
Powiem wam, czym jak dla mnie jest lepsza od Spintires pierwszego. Bo ja miałem z tym problem, więc jak ktoś by się zastanawiał nad, nad tymi dwoma tytułami, to wam wszystko powiem. Tak, po pierwsze, ta gra obsługuje kierownicę i jest wnętrze pojazdu. Kamera tak jakby pierwszoosobowa, tak zwany kokpit. Aczkolwiek ten kokpit jest, deska rozdzielcza jest taka troszkę dziwaczna, ponieważ ona nie jest taka, jest w prawdziwym samochodzie, tylko jest taka, wiecie, tam jest kompas, no tak jakby taki pasek z gry, tylko umieszczony na desce rozdzielczej. Chyba że pobierzecie modyfikację na ciężarówkę, to zależy jak będzie dobra modyfikacja, tak będzie. Wiecie, w modyfikacjach wszystko jest. Tak jak już w którymś odcinku chyba z American Truck mówiłem, ale też będą tam modyfikacje prosto ze Steam Workshop, to jest naprawdę duży plus. Też chcę tam coś, jakieś małe D L C do Euro Trucka chyba kupiłem, jakieś paint joby, ale dobrze, tutaj nie, nie rozgaduję się o, o Black Friday, bo teraz tego pełno wszędzie, więc wystarczy, że ja się, będzie dobrze, jak ja się tym nie zajmę. Co do Battlefronta, to widzieliście, że jest zapowiedziany, zapraszam do oglądania. Płot też będzie, wszystko za niedługo. Jeszcze jakieś pytania? Ktoś jeszcze miał jakieś pytanie, to zapraszam. Czekamy jeszcze chwilkę, bo ja tutaj włączę chyba to opóźnienie w czacie celowe, tam chyba dwadzieścia sekund, więc muszę czekać, bo zanim coś powiem, to jeszcze przyjdzie, no cztery, os-, nie, trzy, trzy osoby. Nie ma pytań?
Nic. A więc dobrze. Przejdźmy dalej, może już do samego modelarstwa. Jeszcze wam zaprezentuję skanie. Zobaczcie, jak się ten model prezentuje. Skomentujcie, czy wam się model podoba, co, czy, czy kolor jest ciekawy. Piszcie teraz, bo na szczęście otrzymałem wiadomość od pana Sparkiego, że wyłączyłem czat. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Czy teraz już możecie pisać? Napiszcie coś. Jest czat, czy, ta, czy czatu nie ma? Jeszcze nie.